Witajcie ponownie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj kolejny raz chciałbym was zaprosić do gry Hatred z powodu Valentine's Day's Massacre in Hatred. Jest to aktualizacja stworzona przez jednego z userów gry, który stwierdził, że będzie to idealny prezent dla wszystkich na dzień walentynek, czyli dzisiaj. I tak naprawdę możliwe jest to, że ktoś, kto był zainteresowany grą do tej pory, ale jeszcze nie miał okazji w nią zagrać, to po prostu dzisiaj skusi się, żeby odpalić tą produkcję i zobaczyć, co tutaj się dzieje. A dzieje się naprawdę bardzo przyjemnie, ponieważ w grze mamy, zobaczcie, jakie piękne serca, fioletowe serca, fioletowy kubrak naszego bohatera, który no wygląda może trochę gejowsko, ale te serduszka na ekranie to po prostu miód, miód dla oczu. No i dzięki temu gra nabiera <laughs> kolorów, co w sumie niespecjalnie może mnie cieszy, ale wygląda przezabawnie. Ach, wszystkie te egzekucje zatem wyglądają trochę dziwnie, no bo ten kolor jest taki, powiedzmy, trochę gejowski, trochę taki mega przerysowany, ale prawdopodobnie znajdą się entuzjaści tego typu rozwiązań. W sumie jest to idealna okazja, żeby powiedzieć wam, że mamy w Hatred mody stworzone przez userów. Zatem coś, co tak naprawdę powinno dać drugie życie tej grze. Zobaczymy, czy dzięki temu będzie mogła zostać zakupiona przez jeszcze większą liczbę osób.
Human shield.
Tymczasem ja wybieram się na niesamowitą wieżynkę, ponieważ mamy tutaj naprawdę bardzo dużo do zrobienia, co zresztą wszyscy wiecie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć.